Set our sights high and talk my shit about the scene.
Backbeat, the word is on the street that the fire in your heart is out.
Yeah.
I'm sure you've heard it all before, but you never really had a doubt. I don't believe.
Hej, witajcie, z tej strony Dragonus, a dzisiaj pokażę wam, jak zainstalować modpacka DragoPack dwa w Minecrafcie na single player. Więc mianowicie pobieracie plik podany w opisie, jest to DragoPack dwa. Ym, Jest to modpack wykonany w ogóle przeze mnie, no i dobra, jeżeli chodzi o modpacka, to tutaj wypakujmy, nie wiem, to kropka Minecraft dam sobie na pulpit, jak widzicie, Keynet Launcher oraz Minecrafta dałem sobie już, ale zaraz przejdziemy do tego, co to wszystko jest. Więc poczekajcie, niech się wpakuje. Okej, wypakowało się. No i dobra, więc ja wam tutaj w tym poradniku pokażę, jak zainstalować tego modpacka na Minecraft Premium oraz jak na Minecraft Non-Premium. Pierwszy przejdźmy, no raczej Non-Premium, ponieważ jest więcej osób, co nie ma w ogóle oryginalnego Minecrafta, więc przejdźmy najpierw w procent appdata procent. Po przejściu w procent appdata procent na dole jest coś takiego jak kropka Minecraft. No i to jest wasze kropka Minecraft. Jeżeli macie tutaj jakieś save'y, powiedzmy, nie wiem, światy, serwery i takie rzeczy, weźcie sobie najlepiej to skopiujcie i gdzieś tam wklejcie, żeby to, wiecie, mm, wam się no, przywróciło. Jeżeli będziecie chcieli z powrotem swojego Minecrafta przywrócić, to będziecie mogli szybko właściwie sobie mojego usunąć i to wsadzić. Więc mi to nie będzie potrzebny ten stary Minecraft, co miałem do tej pory, usuwam go. Dobra, po usunięciu Minecrafta wsadzam już tego mojego, co ja pobrałem. Dobra, gdy już jest wsadzony, odpalam sobie launcher Keynet. Keynet Launcher jest to launcher, który jest non-premium, więc odpalam go. Jak widzicie, Keynet Launcher się odpalił. Tutaj wprowadzam swoją nazwę, powiedzmy Dragonus sześć siedem. Klikam login. No i jeżeli tu nacisnę, to jeszcze nie jest koniec. Muszę teraz ustawić sobie Forge, mianowicie tutaj nic nie w profile, tylko musicie nacisnąć Edit Profile i na dole macie coś takiego jak Minecraft jeden sześć cztery Forge dziewięć kropka jedenaście kropka jeden kropka dziewięćset sześćdziesiąt pięć. Klikacie w to oraz potem Save Profile. Po naciśnięciu tego wszystkiego to już mamy Minecrafta, który działa. Klikamy tylko Play. Czekamy, aż się to wszystko załaduje nam. Jak widać, tutaj widać, jak się wszystkie mo- mody instalują, więc nie powinno być z tym problemu. No i dobra, poczekamy, aż będzie sto procent i nam się Minecraft uruchomi.
Jak widać, Minecraft DragoPack dwa się uruchomił. No i możemy przejść single player, create new world, powiedzmy creative i stworzymy świat. Aha, i właśnie, teraz to ja stworzyłem taki bardziej zwykły świat. Jeżeli byśmy chcieli, powiedzmy, świat z takim jednym, jak się mówi, z taką jedną modyfikacją, Biomes O' Plenty, to musimy całkiem inaczej ten świat tworzyć. Zaraz wam pokażę to też. Jak widać, tu jest taki Minecraft jakby normalny, tylko że tutaj są też mody takie jak, no, zobaczycie, jakie tu są mody, tylko że tu nie polecam na takim czymś grać. Ten modpack został stworzony na całkiem inny świat. Już wam pokazuję, wychodzimy stąd, wchodzimy w single player i oczywiście usuwamy swój świat. Dobra, po usunięciu pokażę wam teraz, jak się tworzy świat troszkę lepszy, mianowicie creative, tutaj more world options i tutaj world type ustawiamy na Biomes O' Plenty. Jak ustawimy to już, to klikamy Create New World no i zobaczycie, od razu będzie inny świat. Będzie o wiele, wiele, wiele nowych bloków i takich rzeczy. Zobaczycie zaraz, jak się to nam stworzy. No i dobra, jak widać, stworzyło się. I na pierwszy rzut oka będziecie myśleć, że tutaj nie jest dużo dodane, ale zobaczcie teraz, dobrze, tylko czekaj, wyłączę głos, bo mi tutaj syczy coś. Dobra, więc jak widzicie, tutaj są już nowe drzewa, biomy będą też nowe, tylko musicie się zapoznać z tym wszystkim, musicie po prostu sobie po tym całym świecie chodzić i naprawdę znajdziecie wiele, wiele, wiele nowych rzeczy. Jak widać, dungeony, wszystko się robi. No i dobra, więc myślę, że tutaj więcej nie muszę do tego dopowiedzieć. No i przejdźmy może teraz do instalacji, jak to się instaluje też tego modpacka na Minecraft Premium. Więc jeżeli jesteś non-premium, to już to ci zadziałało. I non-premium to jest tak samo, się instaluje jakby premium, a mianowicie tak jak ja na początku mówiłem, procent appdata procent wchodzicie, potem roaming, usuwacie kropka minecraft to swoje, albo kopiujecie jeszcze, jeżeli macie tam jakieś rzeczy, które są wam, was, wam ważne. Więc ja tutaj już ten kropka minecraft wkleiłem i go zostawię, nie będę zmieniał. Mianowicie wiecie, jak to się robiło jeszcze z non-premium. No i dobra, i to jest normalnie tak samo, wchodzicie po prostu teraz Launcher Premium, będziecie też mieli tutaj załączony Minecraft Premium i Minecraft Keynet Launcher. Więc przejdźmy teraz do Minecrafta Premium. Jak widać, uruchamia się launcher jak powinien, to jest Minecraft kropka net Launcher. Wprowadzamy swoje dane.
No jak widzicie się tutaj włączyło nam. No i dobra, tutaj robimy to samo, edit profile. Schodzimy całkiem na dół i wybieramy jeden sześć cztery Forge. Potem klikamy Save Profile, zaakceptowaliśmy, klikamy Play i oczywiście się wszystko włącza, tak samo jak na Non-Premium. Więc ten modpack jest bardzo łatwa instalacja, no niestety nie mam jeszcze swojego launchera. Postaram się zrobić, ale jak na razie to myślę, że tak da się grać. Jak już będę miał swój launcher, to ja właściwie też wam podam w opisie link. Jak na razie to myślę, że teraz jest wszystko zrozumiałe, będziecie mogli sobie DragoPacka dwa pobrać i grać oczywiście. No i jak widzicie, to był ten świat, co przedtem stworzyliśmy. Stworzymy jeszcze raz na wszelki wypadek, żebyście widzieli, że wszystko działa jak powinno. No i dobra, buduje się już nam świat, zaraz się włączy. Poczekajmy chwilę. No jak widać, DragoPack dwa się włączył. No i wszystko działa jak powinno. Więc ziomeczki, jeżeli wam pomogłem lub paczka wam się spodoba, to naprawdę dajcie lajka w górę, to mnie bardzo motywuje do następnego nagrywania i myślę, że już jutro zacznę nagrywać z tej paczki. No i dobra, dzięki ziomeczki za pobranie tej paczki, no i do zobaczenia w następnych filmach. Jutro myślę, że wrzucę już właściwie z DragoPacka pierwszy odcinek, więc dzięki wam ziomeczki za wszystko i niedługo wybiję też na moim kanale trzy K, bardzo mnie to cieszy, normalnie mówię wam, mam taką motywację do nagrywania, nie wierzyłem, nigdy nie wierzyłem, że ja powyżej tysiąc widzów coś będę miał, ale jednak się udało, więc dzięki wam ziomeczki za to wszystko, no i do zobaczenia w następnym odcinku, cześć!